Yo, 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 siemaneczko, witam was serdecznie, słuchajcie, na moim kanale. Taki temacik, słuchajcie, Fame MMA 13, konferencja number 2. I słuchajcie, odnośnie Amadeusza Ferrari, który ugiął się pod presją Polaka, pod presją ludzi i oczywiście kasa zrobiła swoje. Nawet telefon do trenera Mirka nie przekonał go o tym, że powinien nie walczyć z kontuzją. Bardzo dobrze mu szło, był na fali zwycięstw i co? Teraz niestety przegra. Polak dopiął swego, zrobił tak, jak właśnie chciał, czyli chciał doprowadzić do tej walki. Włodarze tak samo naciskali, ludzie, całe otoczenie na konferencji, wszyscy wywarli na nim presję, żeby ten pojedynek zrobić. Amadeusz co? Walczył dzielnie, ale się poddał i teraz niestety przegra i na pewno trener Mirek będzie zły. On na pewno też, no nie będą się z nim pierniczyć, hejterzy na pewno go zhejtują po tej walce. Pewnie Polak już nie będzie chciał walczyć. Coś oczywiście wymyśli, żeby tego rewanżu nie było. Także szkoda, Amadeusz, że tak postąpiłeś, ale wiadomo, kasa zrobiła swoje. No ale trudno, to jest twój wybór. Tak jak chciałeś, tak masz. Ja na pewno bym tak nie zrobił, bo z kontuzją się nigdy nie wychodzi do walki. Ale cóż, twój wybór, także trudno się mówi. Jak chcesz, tak masz. To nic, pamiętajcie, lew jest groźny. Ła! Trzymajcie się, elo.